Pintek robi.
Wpisując wszystkie kody na skinsforfree.eu otrzymasz $20 za darmo. Dodatkowo znajdziesz tam fajny giveaway na 10 kos Fade.
O Rafonixie co mogę powiedzieć? Rafonix też jest kurwa półmózgiem. On chciał walkę, tak? Są już koszulki zrobione, pokazałbym wam teraz. Już jest piosenka nawet robiona nasza do wspólnego tego. Ale Rafonix po pierwsze będzie już płacił karę 20 tysięcy złotych, ponieważ podał warunki umowy, a my w umowie mamy napisane, tam szósty podpunkt, że to jest umowa poufna. To jest wszystko przez prawnika było robione, to jest umowa poufna, a on kurwa powiedział jakieś karze 1 000 000 złotych. To nie jest kara dla niego czy coś. Słuchajcie, wy nie wiecie, o co chodzi. Po pierwsze, Rafonix obsrał zbroję, obsrał się kurwa, wiecie dlaczego? Bo ten agent mu zaufał, on zamiast z tym agentem do agenta zadzwonić, czajcie, zanim zamiast do niego zadzwonić, pójść z nim do prawnika i zrobić inne umowy, nie wiem, na jego warunkach, żeby po prostu było jakieś zabezpieczenie, że Rafonix będzie chciał walczyć, tak? Bo organizatorzy wydali grube 100 tysięcy tam na tamto i na tamto. Oni muszą mieć zabezpieczenie, że ta walka by doszła do skutku, nie? Że Rafonix nie pójdzie sobie do innej gali, do Boxdela czy coś, tylko po prostu będzie walczył w tej jednej, bo obiecał to i no co, na słowo kurwa ktoś by mu wierzył, że będzie walczył? Ludzie, papiery są po to, abyście mieli dowody, że kurwa my chcemy to zrobić i dopiąć do końca. Więc Rafonix, bardzo się chujowo zachowałeś. Jutro o tym pogadamy, bo to nie chcę teraz tematu poruszać. Ale kara 20 tysięcy złotych już jest, już tam, już wszystko jest załatwione powoli, więc szykuj hajs.
Będziesz bulił.
Bo powiedziałeś warunki umowy po prostu już na streamie. Ja cię, Rafonix, na pewno dorwę, kurwa, czy to będzie gala Boxdela, czy jakaś inna. Na pewno się, kurwa, spotkamy, jak nie będziesz uciekał, nie? I nawet jak pójdziesz do Wojtka i do Boxdela na galę, to też, kurwa, będziesz musiał podpisać jakiś papierek, że po prostu ta walka dojdzie do skutku, nie?
A jak
To jest takie zabezpieczenie, czaisz? Bo ten nasz agent, kurwa, wykłada swoje pieniądze, organizatorzy wydają swoje pieniądze i tak dalej. Kurwa, ty masz w dupie takich ludzi, co się starają ci pomóc, wiesz.